Wiem, że to nie będzie łatwy konkurs, każdy z nas po prostu musi trzymać się dalej swojego planu, e, robić to, co, to, co do niego należy i, i myślę, że może być naprawdę bardzo ciekawie.
Tego wam życzę. Dziękuję bardzo, Kamilu. I
Piękne słowa Kamila Stocha, czwarty i siódmy zawodnik konkursów indywidualnych Mistrzostw Świata. Szanowni Państwo, teraz szybka zmiana przed kamerą Telewizji Polskiej. Kto? Polski medalista Mistrzostw Świata w narciarstwie klasycznym LAHTI dwa tysiące siedemnaście, Piotr Żyła, brązowy medalista tej imprezy.
Tak, ze mną Piotr Żyła, szczęśliwy i chyba nie do końca jeszcze wierzący w to, co się stało dzisiaj na dużej skoczni. Piotr, nie byłeś w stanie podejść przed dekoracją do nas, podzielić się tymi emocjami, tą radością, tym szczęściem, tymi łzami. Powiedz teraz, co ty przeżywałeś chwilę po konkursie, chwilę po tym, jak się dowiedziałeś, że jesteś medalistą Mistrzostw Świata?
Nie. <laughs>
Pamiętasz, Piotr, twoją reakcję po tym, jak się okazało, że jesteś na podium turnieju czterech skoczni? Możesz porównać te emocje, te niesamowite uczucia?
Nie, raczej, raczej całkiem, całkiem co innego. Tutaj, tutaj do końca, do końca nie wiem, co się, co się stało tak naprawdę jeszcze. E, nie wiem w sumie.
Ja ci podpowiem. Skoczyłeś sto trzydzieści jeden i pół metra. Rewelacyjny skok. Najlepszy w drugiej serii i zaatakowałeś z szóstej pozycji i wskoczyłeś na podium Mistrzostw Świata. Może opowiesz o tym skoku, o tym, skąd ten dynamit nagle znalazłeś w nogach.
<laughs> No, nie wiem, no w sumie.
To jest tak ogromnie nies- niespodziewany dla ciebie sukces? W ogóle nie wierzyłeś w to, że możesz zostać medalistą Mistrzostw Świata?
Nie wiem, nie, nie myślałem po prostu o tym już tyle, tyle, tyle w życiu. Tak naprawdę przeżyłem, doświadczyłem tyle różnych rzeczy, różnych, że tak, nie wiem w sumie.
A powiedz, po tym norma- po konkursie na normalnej skoczni, który ci nie wyszedł, byłeś taki lekko przygaszony. Co tak spowodowało, że zmieniło się w dosłownie kilka dni, że byłeś w stanie nie tylko powalczyć o medal, ale zdobyć ten medal?
Buty.
No właśnie, historia o butach. Maciek powiedział, że trener dzisiaj zauważył, że coś z tymi butami jest nie tak. Co było nie tak?
No tamte się już rozsypywały tak naprawdę. Takie były już miękkie. No a wziąłem w sumie nowe i no i w sumie jakoś tak udało się lepiej skakać.
Ale w tych butach skakałeś na normalnej skoczni, w tych starych?
No, w tych starych, tak.
Yy, Powiedział też Maciek, bo cię obserwował, jesteście przyjaciółmi, bardzo się cieszył z twojego sukcesu, że y, rozmowa ze Stefanem Horngacherem bardzo wpłynęła na ciebie, bardzo pomogła. Co ci takiego powiedział trener?
Kiedy?
No, przed zawodami, po konkursie na normalnej skoczni. No, Maciek przed chwilą opowiadał, że ta rozmowa, ta analiza z trenerem bardzo dużo pomogła ci w przygotowaniu do tego konkursu na dużej skoczni.
E, no tak, na pewno, na pewno. E,
Piotrze, chwilę musisz chyba e, nacieszyć się sam tą swoją radością. Naprawdę wielkie gratulacje. Wszyscy się bardzo cieszymy z twojego sukcesu. Dziękuję bardzo za to, żeś no, był chociaż chwilę z nami. Bardzo ci dziękuję.
Proszę Państwa, tę rozmowę mogą Państwo już za chwilę zobaczyć na, na stronie sport kropka T V P kropka P L i w naszej aplikacji mobilnej. Myślę, że ona będzie przebojem. Trudny rozmówca, a z drugiej strony to pokazuje, jaką radość, jaką radość, która nie dociera do tego chłopaka.
Niesamowite, niesamowite, te, te łzy.
Coś niesamowitego. Proszę Państwa, no nic nie dodajemy, bo, bo mamy brązowy medal, brązowy medal Piotra Żyły, zwycięstwo Stefana Krafta. Cóż, pozostaje nam tylko zaprosić Państwa na, na konkurs drużynowy. Bałem się, bo już nam kiedyś zemdlał młody dżokej przed kamerą i żeby...
Nie, pamiętam różne chwile, jak polscy skoczkowie odnosili sukcesy, kiedy Aman z Morgensternem chyba brali w Sapporo Adama na, na ramiona, kiedy wskakiwali na niego wszyscy polscy, polscy skoczkowie, tę euforię Kamila Stocha. Ale to, te, te łzy Piotrka. No wywiad puśćmy w niepamięć, jego emocje po prostu rozniosły, ale, ale ta scena spod skoczni...
Nie, ale to niesamowite, to jest cały czas prawdziwy chłopak, to jest szczerość, to jest tak, jak to wygląda w życiu, kiedy wydarza się coś, co nie mieści nam się w głowie. Jedno zdanie jeszcze.
Ale myślę, że Piotrek był na skraju omdlenia, więc tu, tutaj było widać, jak trudno mu się skupić. E, ogromny sukces i chyba to napięcie całe spadło, ale, ale to chyba nie był najlepszy moment do, do rozmowy. Piotrek naprawdę jest nietypowym mężczyzną, facetem, ale tutaj, tutaj widać było, że, że on po prostu ostatkiem sił stał na nogach.
Jest brązowym medalistą Mistrzostw Świata.
To jest najważniejsze.
To jest informacja dnia, szanowni Państwo. Kłaniamy się, wszystkiego dobrego i zobaczenia. Do zobaczenia dokładnie w tym miejscu w sobotę. Będziemy walczyć po złoto, bo dzisiaj Piotr Żyła trzeci z brązowym medalem, szósty Maciej Kot, siódmy Kamil Stoch i ósmy Dawid Kubacki. Żadne